Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj, kochani, spotykam się na premierze, a dokładnie na wznowie zdrapeczki Owocowa Eksplozja za trzy złote. Ja tych zdrapeczek przygotowałam dziesięć, także wkład w dzisiejszy odcineczek to trzydzieści złotych. W każdej, słuchajcie, wydrapałam e, dziesięć symboli. W każdej zostawiłam tylko cztery symbole, żeby to nie trwało za dużo i powiem Wam, że w żadnej zdrapce nie utworzyła mi się jeszcze linia, także trochę mnie to martwi. Czy coś się tu zmieniło? Wydaje mi się, że nie. No poza szatą graficzną mamy tutaj teraz e, śliwkę, jabłuszko, e, brzoskwinkę i gruszkę, czyli cztery wersje kolorystyczne, cztery wersje owoców. Stopni wygranych mamy osiem, najmniejszy trzy złote zwrocik i główna wygrana pierwszego stopnia trzydzieści tysięcy złotych. Także kochani, zostawcie łapeczki dla mnie, subskrybujcie kanał. Przypominam, że jeszcze ostatnie dni na kanale trwa konkurs na wsparcie kanału na Tipply. Link będzie w odcinku. E, już powinien być na społeczności post, gdzie możecie pisać zdrapeczki, jakie mają się pojawić na sobotnim live'ie o godzinie dziewiętnastej. Będą oczywiście dedykacje. A teraz drapiemy po kolei. Zdrapeczki wybrałam sobie sama. Także pretensje tylko do siebie mogę mieć i do lotto w sumie też, bo to oni co lepsze to pustaki dają. Pozwólcie, że wezmę łyka kawki. Rano kawka musi być. Ojej, gorąca jeszcze. No i drapiemy. Tak jak mówiłam, w żadnej zdrapce nie mamy jeszcze żadnej linii. Trochę mnie to martwi, ale zobaczymy. Kokosik. Tu mamy kokosa i tu mamy kokosa. Kolejny symbol figa. Figi mamy tutaj. Przedostatni symbol awokado. Awokado jest tu. I ostatni symbol jest to melon, no ale niestety żadnej linii on nam nie daje i zdrapeczka jest przegrana. Chyba że coś pominęłam. Sprawdzimy sobie oczywiście kontrolne, a kontrolne W D, czyli zdrapka pusta. Mam nadzieję, że nie wyjdziemy dzisiaj z zerem.
Można powiedzieć, że na wznowę wydałam w sumie nie swoje pieniądze, bo jak widzieliście ostatni odcineczek, dostałam w prezencie zdrapki od sąsiada za osiemdziesiąt złotych, wydrapałam tam czterdzieści, właśnie z tych pieniążków kupiłam owocową eksplozję. Wolałabym co prawda pomnożyć je niż stracić, ale jakoś <laughs> nie łudzę się. To by było na tyle z kokosika. Teraz mamy gruszkę. Wiecie, jak to ze zdrapkami po trzy złote. Zresztą ostatnio każde zdrapki zawodzą. Arbuzik. I ostatni symbol jest to awokado. No i też nam żadnej linii nie daje. No słabo, słabo. Sprawdźmy kontrolne. P S. Kolejna zdrapka pusta. Bierzemy się za brzoskwinkę. I szukamy, słuchajcie, gruszki. O, jest linia. Czyli na zero nie będzie. Zawsze coś. Kolejny symbol boróweczki. To już trzy złote mamy na pewno. Arbuz i melon. I proszę, mamy jeszcze jedną linię, czyli już mamy na pewno sześć złotych. Sprawdźmy sobie. Mamy trzy złote i sześć złotych. No proszę, czyli mamy dziewięć złotych. Nie pamiętam kontrolnych. S, czy to S S S? Nie wiem, czy zmienili te kontrolne. Jeszcze nie skupiałam się, powiem Wam, na tych kontrolnych. No ale trzy te same, czyli jest wygrana, to najważniejsze. Kolejna zdrapeczka, gruszka. I mamy cytrynki, trochę ich jest. Cytrynki, cytrynki. Kolejny symbol gruszka. Następnie figa. Tu mamy figi. I ostatni symbol arbuzik. No niestety arbuzik żadnej linii nam nie odkrywa. Wygląda na to, że zdrapka jest przegrana. S, D, dokładnie. Zobaczymy, czy tamta to będzie jedyna wygrana. Oby nie, no ale to się okaże. Teraz śliweczka i mamy figę. Możecie się chwalić w komentarzach, jak Wam poszło. Awokado. O jest, nie, już myślałam, że jest dupa Jasiu, bo pomarańcza przecież na końcu. No widzicie, jak to ślepe, to sobie dopowie. <laughs> Mamy bananka.
Linię chciałam, a tu dupa. I ostatni symbol, cytrynka. No i niestety kolejna zdrapeczka wygląda na przegraną. D N. No niestety. No naprawdę dużo tych pustaków, dużo. Teraz mamy jabłuszko i symbol gruszki. No ta gruszka mnie prześladuje. Kolejny symbol brzoskwinka. Następnie jabłuszko i ostatni melon. Melon. No ale żadnej linii nie mamy znowu. Kontrolne S D. No lipa, straszna lipa. Naprawdę powiem wam. Brzoskwinka znowu. I mamy, słuchajcie, kiwi. Pasta kiwi butożywi. <laughs> Pomarańcza. Kolejny symbol boróweczki. I wisienki. No wow, teraz widzę, jestem pewna, jest linia. Sprawdźmy sobie, co pod nią jest. Trzy złocisze. I teraz sprawdzimy, czy D D D będzie. Dokładnie, czyli kontrolne się nie zmieniły i dobrze, bo trzeba było znowu coś tam pamiętać, spamiętać. Także jest trzy złote. Teraz gruszeczka na odstrzał. I mamy pomarańcze. Kolejny symbol figa. Przedostatni karambo. I ostatni symbol, słuchajcie, jest to melon. O wow, mamy linię. Jedną, ale mamy. Lepszy ryc jak nic. I mamy trzy złote, czyli D D D, dokładnie. Ok. Zawsze coś. Przedostatnia zdrapeczka, gruszeczka, melonik. Tu jest jeszcze melonik. Kolejny symbol boróweczki. Kto lubi borówki? Bo ja uwielbiam. Gruszeczki. Zresztą w sumie oprócz ananasa i może tam jeszcze czegoś, to wszystkie owoce lubię. Brzoskwinka. Nie lubię ananasa. I to jest chyba zdrapka pusta. S, W, dokładnie. I ostatnia zdrapeczka, śliwa. I szukamy winogronka.
Bananki. Przedostatni symbol wisienka. I ostatni awokado. No niestety żadnej linii ja tu nie widzę. Kontrolne. A nie, patrzcie, Boże, ja jestem ślepa. D D D. Co ja tu pominęłam? Chryste Panie. Oh my gosh. Banany, proszę, banany były. No, sierota. Czyli trzy złocisze. No, wybaczcie na moją ślepotę. Także przechodzimy do podsumowania. Szybkęsem. Na dziesięć zdrapek wygrały tylko cztery. I tu mamy trzy zwroty. I jedna zdrapeczka, na której jest dziewięć złotych. Także mamy dziewięć i dziewięć, tak? osiemnaście złotych. Więcej niż połowa. Także pół biedy, jak jest więcej niż połowa odzyskana. Zostawcie łapeczki. Mam nadzieję, że poszło Wam o niebo lepiej jak mi. Chwalcie się w komentarzach. Zachęcam do wpisywania na społeczności zdrapeczek, jakie mają się pojawić na live'ie w sobotnim, a reszta, o której mówiłam, wszystko znajdziecie w opisie. Żegnam się z Wami cieplutko i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Pa, pa, pa!